Pani dyrektor, zgłaszam całą społeczność uczniowską do uroczystego apelu z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Całość baczność. Do hymnu.
Pragnę serdecznie powitać na dzisiejszej uroczystości pana burmistrza, włodarza naszego miasta, pana Romana Głoda. Witam rodziców, dziadków, witam naszych pierwszaków, grono pedagogiczne i wszystkich uczniów szkoły. Moi drodzy, zebraliśmy się tutaj wszyscy, żeby być uczestnikami tej pięknej uroczystości, jaką jest przyjęcie w poczet Szkoły Podstawowej nr 2 w Głuszycy nowego pokolenia jej wychowanków, uczniów klas pierwszych. To tutaj będą zdobywać wiedzę, to tutaj będą poznawać swoich przyjaciół, będą przeżywać chwile radosne i swoje pierwsze miłości. Cała społeczność gminy i szkoły jest dumna, że kolejni jej członkowie będą przygotowywać się do wejścia w wir dorosłego życia.
Dziś dzień niezwykły. Każdy to powie, lecz po kolei. Panie, panowie, najpierw przywitać w słowach gorących chciałbym rodziców tutaj siedzących, naszą dyrekcję, nauczycieli. Niech wszystkim nastrój nasz się udzieli. Chcemy tu zrobić dziś pasowanie naszych pierwszaków. A więc, drogie panie, drodzy panowie, wszystko gotowe. Wybijcie brawo, ja zaraz schodzę, bo jeszcze tylko okrzyk mam taki. Uwaga wszyscy, wchodzą pierwszaki.
Jeszcze w uszach szumią morskie fale, śpiewa głośno rzeźni górski wiatr. Na wakacjach było, było tak wspaniale, ale teraz już do szkoły nadszedł czas. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Powracamy wypoczęci i szczęśliwi.
Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. W szkole czeka na nas nasza pani, poprowadzi nas w nieznany świat. Bo dokoła tyle, tyle spraw ciekawych, które chcemy jak najlepiej w życiu znać. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły.
Stoją przed wami dawne maluchy, ładnie ubrane, pełne otuchy. Z bijącym sercem i niepokojem rozpoczynają naukę w szkole.
Dzień to ważny szalenie, dziś złożymy przyrzeczenie. Każdy chłopak i dziewczyna wystrojeni jak marzenie.
Już żegnamy przedszkole i kłaniamy się szkole. Nową drogą idziemy odważnie, ptak radośnie nam śpiewa i kołyszą się drzewa. Wyglądamy już teraz poważnie.
Ojej, ojej, powiem wam w sekrecie, że bardzo dziś jestem zdenerwowany, bo właśnie dzisiaj, jak pewnie już wiecie, na ucznia tej szkoły będę pasowany.
To jest ważny powód, stąd to zamieszanie, bowiem każdy pierwszak szczerze pragnie tego, by dobrze zasłużyć na to pasowanie i być dla starszych i szkolnym kolegą.
Cały świat się do nas śmieje, w złotym słońcu złoty świat. Dzisiaj szkoła nas powita, no i nasze 7 lat.
My chodzimy do klasy pierwszej, recytujemy głośno wiersze, poznajemy nowe litery.
Wiemy, że 2 i 2 to 4. Bardzo poważne mamy miny, lepiąc ludziki z plasteliny.
Na plecy włożyłem tornister i już się czuję jak minister. A co trzeba zrobić, co przygotować, żeby do szkoły plecak spakować?
Ołówki?
Przygotowane!
Kredki?
Nastrugane!
Główki?
Wypoczęte!
Buzie?
Uśmiechnięte!
A więc?
Różne buzie, różne włosy, różne uszy oraz nosy oraz oczy, ich kolory, różne na plecakach wzory.
To dobrze, że każdy się różni od siebie, jak chmurka od chmurki na błękitnym niebie, jak drzewo od drzewa w zielonych gdzieś lasach, lecz razem jesteśmy.
Hej ho, pierwsza klasa!
Wiele już dni jesteśmy w szkole i czas ten minął szybko nadzwyczaj. Wiemy już, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza. Wystarczy pani jedno spojrzenie i bez użycia kija czy różdżki szum tylko w klasie słychać wyraźnie. Co szumi, spytasz? To nasze mózgi.
Grzeczność na co dzień, ważna zasada, więc o niej w szkole wspomnieć wypada. Przepraszam, proszę oraz dziękuję. Każde z tych słów zawsze skutkuje. Niech uśmiech gości na twojej twarzy, przyjaźnią każdy cię będzie darzył.
Jestem królem dobrych manier, nie przeklinam, nie kłamię. Zamiast walić grube rury, wolę trochę mieć kultury. Zamiast walić grube rury, wolę trochę mieć kultury. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Słowa ważne są ogromnie, a mój język świadczy o mnie. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam.
Umiem słuchać bez ziewania, nie przerywam w środku zdania, bo kultura czyni cuda, różni mnie od małpoluda. Bo kultura czyni cuda, różni mnie od małpoluda. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Proszę, dziękuję, przepraszam. Te słowa dziś ogłaszam.
Wesoło w szkole mijają dnie i człowiek coraz więcej wie. Zaczyna pisać trudne słowa, już umie czytać i rachować.
Wiemy, że trzeba dbać o przyrodę, świeże powietrze i o czystą wodę.
Trzeba szereg ładnych drzew, by zdrowe dzieci.
Niech piękna i zielona nasza ziemia będzie, jak tego dokonać, szanować ją wszędzie.
Wiemy, że Bałtyk to polskie morze. Polska to nasza ojczyzna. Piękna i każdemu bliska.
Jej godłem jest orzeł biały, w czerwonym tle błyszczący cały.
Flaga też biało-czerwona, przez wieki krwią naznaczona.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Codziennie rano rzeźcy weseli wychodzimy z domu, idziemy do szkoły. Abyśmy na lekcje doszli bezpiecznie, musimy przepisy poznać koniecznie.
Słuchaj, młody przyjacielu, i uważnie weź do serca to, co teraz ci powiemy, kiedy zbliżasz się do przejścia.
Gdy zamierzasz przejść ulicę,
na chodniku przystań bokiem, popatrz w lewo bystrym okiem.
Skieruj w prawo swój wzrok sokoły.
Znów na lewo spójrz powoli.
Jezdnia wolna, więc swobodnie.
Mogą przez nią przejść przechodnie. Jak się zachować na drodze, w szkole, w domu, w internecie? Mądre dzieci wszystko wiedzą i za chwilę wam powiedzą.
Kiedy nie ma obok, taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi. Życie być powinno piękne i bajeczne, jednak bywa często bardzo niebezpieczne. Nóż może skaleć życia, ogień cię oparzyć, słońce może zrobić wielką krzywdę swojej twarzy, więc kiedy nie ma obok taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi. Groźne są ogromnie wypadki domowe, można spaść ze schodów albo rozbić Niebezpiecznie bywa w wirtualnym świecie, gdy beztrosko siedzi sobie dziecko w internecie, więc kiedy nie ma obok taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi. Nie bądź łatwowierny, nie daj się oszukać, wielu oszukańców naiwniaków szuka. Najlepiej nie pisać w nikim o tym sieci, czasem ci dorośli udają przecież dzieci, więc kiedy nie ma obok taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi. Nie ma co do tego wątpliwości cienia, świat będzie bezpieczny, gdy znasz zagrożenia. Nie ma, nie ma, nie ma wątpliwości cienia. Pięknie i bezpiecznie, gdy znasz zagrożenia, więc kiedy nie ma obok taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi. Kiedy nie ma obok taty i mamusi, mądre dziecko zawsze być ostrożne musi.
Brawo, pierwszaki, ładnie śpiewacie. A czy jakiś polski narodowy taniec znacie?
Muzyczka Kujawiaka.
Super było. Dziękujemy pani Małgorzacie Bodyk za przygotowanie uczniów. Brawo.
Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, drodzy rodzice i Wy, szanowne dzieci, a w szczególności uczniowie klasy pierwszej. Gratuluję dzisiejszego występu. Więcej takich zdolnych dzieci, które tak pięknie recytują i które tak pięknie śpiewają. Zdając sobie z tego sprawę, jaka praca przez te półtora miesiąca została włożona zarówno przez nauczycieli, jak i drogich rodziców. Moje gratulacje i gorące życzenia dla wszystkich nauczycieli.